Instagram, czy Facebook, czy TikTok, to wszystko nam przysłoniło taką prawdziwość. Wydaje się, że wszystkim z kranu lecą pieniądze. Wydaje się, że tym idzie lepiej, a nam idzie beznadziejnie. Szukamy tych klientów, myślimy, jak tu zwiększyć swój poziom finansowy na koncie. I tak naprawdę przeglądając te rolki i ten Instagram, widzimy tylko po prostu osoby, które chcą pokazać nam pewną iluzję, pewną perspektywę. I to, co skłoniło mnie do takiej refleksji, to była wiadomość od mojej przyjaciółki, która powiedziała mi, że ona nie wie, czy chce prowadzić ten biznes, bo tutaj trzeba założyć taką maskę